Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj znów filmik makijażowy. Pomalujmy się razem, ale tym razem moimi najdroższymi kosmetykami. Mam nadzieję, że uda mi się poszukać i znajdę w miarę drogie kosmetyki, które tutaj mam. Od razu Wam powiem, że to nie będzie full, w sensie nie mam wszystkich kosmetyków bardzo drogich marek, wszystkiego jakby wszystkich kategorii, więc spokojnie. Pewnie najdroższe mam podkłady i paletki, a potem będziemy coś działać i kombinować, jak tam pójdzie dalej. Jak widzicie, tutaj troszeczkę włos związany, więc jest niedziela, w to niedzielne popołudnie zróbmy się na bóstwo. I tak jak wspomniałam, za dużo tych kosmetyków wysokopółkowych nie mam. Jeśli chodzi o bazę, zacznijmy od bazy z Afektu, bo taką mam. Wydaje mi się, że to jest najdroższa baza, jaką posiadam. Więc sobie wezmę tylko jedną pompeczkę i na środek twarzy sobie ją nałożę. Ona ma taką dość kremową konsystencję, trochę takiego kremu właśnie, takiego, nie ma konsystencji silikonowej jak taka baza, nie zrobi takiej powłoki, ale fajnie nawilża. I tak, jeśli chodzi o podkłady, no to przechodzimy do tej sekcji, <laughs> gdzie naprawdę tutaj mam dwóch takich dość drogich gagatków. I tak, to są te dwa produkty. Pierwszy to jest Erborian Creme BB. To jest Makeup Care Face Cream Baby Skin Effect, a drugi to jest Clarins Everlasting Young Fluid. To są najdroższe rzeczy, jakie <laughs> mam, jeśli chodzi o podkłady, więc pomieszajmy je sobie po prostu. Powiem Wam, że jeśli chodzi o w sumie jeden i drugi produkt, to bardzo je lubię. Ten Erborian jest super i na pewno go sobie odkupię, jeśli mi się skończy ta miniaturka, bo to jest miniaturka, a ja jakby najpierw chciałam go przetestować w mniejszej pojemności, czy się sprawdzi, bo pełnowymiarowe opakowanie kosztuje 200 zł. No i 200 zł jak na krem BB to powiem Wam, że trochę dużo. A ten Everlasting to jest Clarins i on też kosztuje chyba ponad już teraz 200, ale ma bardzo dobre krycie. Ten znowu jest rozświetlający, ale jak na krem BB to jego krycie jest naprawdę bardzo dobre. Więc sobie teraz, widzicie, go pomieszam. I wygląda to spoko. Co najważniejsze, ani jeden, ani drugi nie robi takiego efektu maski, więc można bez problemu go tutaj nakładać. Czasem patrzę tu, bo ja po prostu widzę siebie, ale będę starała się patrzeć tutaj do Was, a tutaj mam lusterko. Tak to wygląda. Myślę, że bardzo ładnie. Buzia jest ujednolicona. A tutaj się do Was zbliżę. Widzicie, nie mam... Nic tutaj mi nie wchodzi, nic się nie odznacza. Wygląda to naprawdę super. Jeśli chodzi o korektor, to chyba najdroższy, który <laughs> mam, to jest ten Maybelline Eraser. Mam tu jeszcze, nie, to jest na pewno najdroższy. Jakoś korektorów też drogich nie używam, bo te tańsze też są spoko, ale szczerze bardzo poluję na tego Start i na tego z Too Faced, więc to jest najdroższy. Jak widzicie, jest jeszcze funkielnówka, bo miałam już jeden eraser i go skończyłam. Nie chciałam go otwierać, no ale na potrzeby filmu zróbmy to. Kręcę, kręcę, kręcę. I co? I nic. Aha, chyba coś zaczyna się dziać. Jest. Koloruję. Teraz jest ultra jasny, bo to jest ten najjaśniejszy kolor, więc nie będę go nakładać za dużo, ale bardzo, bardzo go lubię. On daje fajne krycia i też nie przesusza okolicy pod oczami. I on, jak widzicie, lekko rozświetla. Ja też nie mam dużych problemów pod oczami, ale jeśli chcielibyście, na przykład macie zbyt ciemny podkład i chcecie sobie rozświetlić, właśnie rozjaśnić ten podkład, no to proponuję po prostu dużo jaśniejszy korektor na środek twarzy, no bo boki zawsze i tak robimy bronzerem, więc to możemy sobie jeszcze wyregulować, no ale środek twarzy fajnie jest rozświetlić, żeby właśnie zrobić taki fokus na twarz. No i jeśli chodzi o puder, no to jednak mam jeden taki droższy puder i słuchajcie, to jest to. To jest, co to jest? To jest Charlotte i to jest Airbrush Flawless Finish Complexion Powder, Micro Powder. To jest też miniaturka, bo też swoje kosztuje i też sobie kupiłam, żeby przetestować i powiem Wam, że naprawdę fajny jest ten produkt. Jak oglądacie mnie dłużej, to wiecie też, że ostatnimi czasy bardzo ograniczyłam pudrowanie twarzy. Jakoś szczerze, może dlatego, że żeby się szybciej, wiecie, nie przesuszała, ale też widziałam w internecie i wśród znajomych, że one też nie pudrują tej twarzy jakoś super, a jednak ten makijaż się utrzymuje. Ja też nie mam super tłustej twarzy, cery, więc uważam, że to pudrowanie bardziej ją przesuszało. Więc też zrezygnowałam z takiego dużego pudrowania. Tak naprawdę pudruję, tak jak Wam pokazuję, tylko okolice pod oczami, tą Charlotte i naprawdę fajnie, i nos. A jeśli chodzi o jakby pudry sypkie albo te w kamieniu na resztę twarzy, no to sobie robię tutaj żuchwę, bo jakby nie było, ten obszar twarzy dotykam najczęściej, więc po prostu chciałabym, żeby on był trochę bardziej utrwalony i chyba najdroższy puder prasowany, jaki mam, to jest Affect. I to jest Smooth and Unique Press Powder, puder prasowany, odcień to Vanilla Milkshake, jest ultra jasny, więc nie wiem, jak to tutaj nam wyjdzie. O Jezu, zapomniałam, że on się tak sypie. To nie jest zbyt... O, dobre. No ale w sumie mamy zimę, o.
No, trochę sobie tutaj przypudruję, trochę czoło, żeby też się nie wyświecało, ale widzicie tylko tak tutaj środek. No i tak naprawdę jeśli chodzi o puder, to jest tyle, no bo tak jak wspomniałam, boków twarzy nie pudruję. Będziemy używać produktów do konturowania teraz. No i teraz nadszedł czas na właśnie konturowanie twarzy, więc bronzer, róż i rozświetlacz i chyba najdroższy produkt, tak naprawdę nawet w sumie, które mam, to jest, znajdują się w paletce dr Ireny Eris. Ta paleta jest mega, uwielbiam je. Ją bronzery są super, róż jest super, rozświetlacz także. Ale mam też rozświetlacz z Maca, który jest drogi, więc uznajmy, że bronzery i róż będzie właśnie z tej palety, bo nie mam nic droższego. Natomiast rozświetlacz użyjemy po prostu Maca. I pamiętajcie zawsze, że mimo ja nie pudruję tych boków twarzy, więc ja muszę uważać i tego też się musiałam nauczyć, że po prostu te boki twarzy są mokre, więc trzeba uważać z produktami sypkimi, żeby po prostu też nie nałożyć ich zbyt dużo, jeśli one są jakoś super napigmentowane, a ta paleta jest ultra fajna, więc nią sobie na pewno nie zrobicie krzywdy, konturując sobie twarz i robiąc makijaż, nawet jeśli właśnie ona wcześniej nie była przepudrowana. O. Więc, a w ogóle ja sobie mieszam te dwa odcienie. Troszeczkę sobie nadmiar na tym lusterku zostawiam i wklepuję. Zobaczcie, ja mam dalej glow po tym kremie BB i podkładzie, więc to jest super. Trochę tutaj na żuchwę. I zobaczcie, jakie te kolory są świetne tych bronzerów. Ja naprawdę je uwielbiam. Teraz róż. Szczerze, to kupiłam ten produkt dla tego różu, bo o różu było mega dużo pozytywnych opinii i naprawdę on jest świetny. On jest taki lekko satynowy, błyszczący, widzicie, ładnie podkreśla nam urodę, ale nie jest taki przesadzony i właśnie też ciężko z nim przesadzić. Ja sobie też czasem tutaj dam na środek nosa. O, jest pięknie. No i mogłabym zrobić również oczywiście rozświetlaczem tutaj kości policzkowe. Ten rozświetlacz jest dużo... On nie jest jakiś super, wiecie, mocny, więc ten z Maca jest dużo mocniejszy. To jest w ogóle jakaś kolaboracja z Teyoną Taylor. On ma taki złoty odcień. Więc sobie tutaj jeżdżę i nakładam. To jest produkt też wypiekany, więc on będzie ultra wydajny. O, widzicie? Ładnie podkreśla kolor, ładnie tutaj rozświetla, ale właśnie nie ma takiego super ultra mocnego koloru, że on mi się Jakoś wybija i jest na pierwszym planie, więc to mamy rozświetlacz. Więc tak naprawdę jeśli chodzi o makijaż twarzy, mamy gotowy. Jak wiecie, tutaj bardzo drogą sprawą była laminacja brwi, którą sobie teraz po prostu je przeczeszę. Bo też nie mam jakoś nic ultra drogiego do brwi, a one jeszcze są takie, że przeczesane dają radę i można jeszcze tak wyjść, wiecie, bez nakładania niczego na brwi. Jeśli chodzi o palety, no to mam kilka palet z Afektu. Eveline nie jest drogi, ale chyba najdroższe palety, jakie mam, to mam też Glam Shop, no ale to jest stuwa. Ale najdroższe palety, jakie mam, to jest właśnie Tarte, mam dwie. Pierwsza to jest Tartelette Toast, a druga to jest Tartelette Juicy. Ta Toast jest po prostu bardziej... Oj, padło. Ta folijka bardziej taka w brązowych, ciepłych odcieniach, natomiast ta Juicy, jak samo opakowanie nam tutaj sugeruje, jest różowa i jak widzicie, <laughs> drogie rzeczy trzymam w pudełkach. Od tej Ireny Eris też mam pudełko, więc tak one wyglądają, więc sobie na to, żeby sobie je pomieszać. W ogóle one bardzo ładnie pachną, bardzo lubię zapach tych paletek. I z tej Juicy wezmę sobie ten taki różowy cień i nałożę go na całą powiekę ruchomą. One są dobrze napigmentowane, więc tutaj wiecie, trzeba, jeśli chcecie mieć <laughs> bardzo delikatny efekt, to trzeba uważać, ale ja właśnie chciałam na całą powiekę. Zrobimy sobie taką różową bazę. Teraz, żeby przyciemnić trochę zewnętrzny kącik, to z tej palety Toast zabieram ten mój tak naprawdę ulubiony brąz. To jest taka mleczna czekolada i tutaj nakładam sobie w zewnętrzny kącik. Tak naprawdę wklepuję w załamanie. Pamiętajcie, żeby zawsze jakby nakładać te cienie do góry, ku górze, do środka powieki, żeby nie zrobić sobie właśnie takiej opadającej powieki, bo optycznie możemy sobie właśnie zepsuć. I zawsze pamiętajcie, że można sobie, wiecie, wytrzeć potem, albo w sumie nakleić plasterki, albo kawałek taśmy, zależy co tam macie, co Wam tutaj odpowiada. Teraz jeszcze bardziej precyzyjnym pędzelkiem, takim nawet trochę ściętym i tym najciemniejszym brąz, a nie w sumie tym, takim, on się nazywa Take Cozy, on w kamerze wygląda strasznie tak pomarańczowo, ale on taki nie jest. Zrobię sobie po prostu taką delikatną kreskę.
Prezentują się kreski brązowe, więc teraz dokończmy w różu ten, albo w złocie ten makijaż. Zabieram sobie ten cień. To jest cień Reflect z tej paletki Juicy i wewnętrzny kącik. Zobaczcie, on pięknie błyszczy. Sobie tutaj rozświetlam. O. Zobaczcie, jak to super wygląda. I teraz takim precyzyjnym pędzelkiem zabiorę sobie taki różowiutki cień. Tutaj on w ogóle też nie wygląda na różowy w kamerce. I troszeczkę przejadę sobie po dole powieki. Widzicie, żeby ją też lekko zaznaczyć, żeby ten makijaż był jednak troszeczkę bardziej wykończony. Teraz znowu możemy sobie wziąć pędzelek syntetyczny, polecam. Ten sam odcień z złotka, który był na górze powieki. Lekko sobie również nakładam właśnie na dolną powiekę. Jeśli macie szeroko rozstawione oczy, to nie polecam kresek, bo Was wydłużą, ale polecam właśnie skupić się na powiekach, bo on tutaj na rozświetleniu wewnętrznego kącika, no bo wtedy sobie zbliżycie optycznie oczko. Jeśli chodzi o tusze do rzęs, to zdecydowanie najdroższy jest ten Funfest z Benefitu. Liczmy cenę pełnowymiarowego opakowania. To jest miniatura, ale i tak miniatura chyba jest najdroższa, jeśli chodzi o wszystkie tusze, które mam. Chyba że tusz z L'Oreala jest jeszcze droższy, tutaj trochę mu zniknęłam. Bardzo lubię efekt, jaki daje ten tusz. Dawał jeszcze lepszy, tylko że on już, szczerze mówiąc, mi się kończy. To już jest właśnie miniaturka, a mam ją dość długo. Używam dość regularnie, więc ma prawo się tutaj już wykończyć. Tak to wygląda. No i ostatni element, czyli usta. I jeśli chodzi o usta, to myślę, że najdroższe produkty, jakie mam, to są te lip plumpy z Tarte oraz ten Natural Lip Perfector z Clarinsa do ust. Więc może umówmy się, że po prostu najpierw sobie pomaluję tym Lip Perfectorem. W ogóle on ma bardzo ładny, naturalny odcień. Widzicie? Trochę lepszy odcień moich ust. Bardzo też lubię ten aplikator.
On jest ultra nawilżający i daje lekki błysk, ale też daje kolor, a jakby na wierzch nałóżmy sobie tego Lip Perfectora z Tarte. I ja mam dwa odcienie, jeden to jest White Peach, a drugi to jest ten Primrose. Więc nałóżmy sobie ten Primrose. On też ma takie te właściwości lekko powiększające. On jest ultra kremowy, to muszę Wam powiedzieć. Naprawdę już jedno przejechanie wystarczy, żeby ten produkt był na ustach. Jeśli będziecie przejeżdżać dłużej, to naprawdę zróbcie sobie taką grubszą warstwę. No i po prostu po co nakładać tyle produktu, skoro jedna warstwa wystarczy. I słuchajcie, tak prezentuje się makijaż wykonany w całości kosmetykami najdroższymi, jakie mam w półce. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Czekam na Wasze komentarze, jaki jest Wasz najdroższy kosmetyk, jaki macie w swojej kosmetyczce, czy stawiacie bardziej na kosmetyki wysokopółkowe czy niskopółkowe, dajcie mi koniecznie znać. A ja już się z Wami żegnam i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!